Siemanko, z tej strony bonkol, witam wszystkich bardzo gorąco. Dzisiaj sobie otworzymy trzydzieści pakietów. E, zbierałem pakiety poprzez granie aren, robienie daily, no i nazbierało się trzydzieści pakietów, nie dokupiłem ani jednego, chociaż były takie tutaj propozycje od widzów, że już jak jest dwadzieścia osiem, to dokup jeszcze dwa i już od razu otwieramy. E, I co, jakie mam nastawienie? Słuchajcie, jeśli chodzi o moją kolekcję kart, to w-, na ten moment nie potrzebuję tak naprawdę jakiejś konkretnej legendy, konkretnej karty, bo wszystkie karty, które mi są potrzebne do deków, którymi gram, posiadam. Ale nie mam wszystkich kart, bo ludzie mnie pytają, czy mam wszystkie legendy, czy mam wszystkie karty. Nie, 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 słuchajcie, nawet nie jestem w stanie tego obliczyć. Nie wiem, czy mam połowę kart z gry, czy, czy większość, no, nie, no chyba większość. Dobrze, dzisiaj, moi drodzy, mamy tak, dwanaście pakietów zwykłych, dziewięć z goblinów i dziewięć z turnieju. Jakieś obstawiania były podobno, ludzie pisali, ile będzie, ile będzie legend, ile będzie czego, epików i tak dalej. Dobra, to od czego zaczynamy, słuchajcie? Otworzymy sobie podstawki. Otworzymy sobie podstawki. Zaczynamy od pierwszej. Rzadka karta, zabójca jest bardzo dobry, pozostałe karty, no oczywiście tutaj też topór jak najbardziej spoko, jeśli chodzi o podstawowe, bo też osoby mnie pytają, bonkol, ale co robić, jak ja zacząłem dopiero grać? Czy ja mam otwierać pakiety, bo ja nie mam kart? O, mamy, moi drodzy, mamy tutaj epika. E, no to co, ja wam zalecam, słuchajcie, zagrajcie sobie na początku, e, zagrajcie sobie na początku darmową arenkę. Piro wybuch! Uuu, i to chyba dobrze, bo mam jedną tylko. Jednego piro. Zagrajcie sobie na początku darmową arenę, potem sobie dokupcie kilka pakietów i potem już lecicie z arenami. E, no i oczywiście dodatki, ale to też musicie zarobić sobie pieniążki. O, moi drodzy, druga epicka. Rzadka tutaj mamy. To jest karta, której się nie używa w ogóle. To są bardzo dobre dwie karty. Starcie umysłów, też taka nieużywana karta. No ale epicka to epicka. Lecimy. Kolejne. Nie ma na razie żadnej legendy. Nie zmieniłem sobie tego świątecznego, e, odwrotu, powiem wam szczerze. Nie zmieniłem sobie go, ale już nie będziemy teraz zmieniać. O! Kolejna epicka! To dzisiaj szczęście do epickich kart chyba mamy. Lazurowiec, bardzo dobre. I... O! Bardzo fajny murlok, tym bardziej, że teraz jest taki okres paladynów O T K. Więc to jest bardzo fajny murlok, trzy trzy. W sumie najlepszy, bo on bufuje wszystkie. No nie, no najlepszy nie, no bo legenda jest najlepsza. O! Jest! Sprawdzimy, moi drodzy, co tam się kryje. Tutaj wszystkie karty są spoko, ale, moi drodzy, uwaga!
No tego akurat nie miałem. Ale legenda to legenda. Sprawdzamy dalej. No niestety, powiem wam, że dwa razy kradzież myśli. Wyciszenie Kodo jest dobre. Chochlik taki se. O, to są podstawki, słuchajcie, to są z podstawy, no on jest bardzo dobry. Ta... O, co tu się stało? Przez chwilę myślałem, że legenda.
Złota, rzadka karta.
Moi drodzy, Face Hunter na złoto! Jeszcze nikomu nie wylitalowałem złotym tajemnym golemem. No, dobra. To grubański sierżant. Już tych pakietów troszkę otworzyliśmy. Dobra, otwieramy kolejne. Sprawdzamy Skrucha do Secret Palka, Aldor, czyli Paladyn znowu. Worgen nieużywany, portal też troszkę. No i ukrycie słabo. Dobra, kolejne. Na razie mam jedną legendę, kilka tych takich epickich. Moi drodzy, mamy Burzyciela, snajperstwo, oczywiście kapłan. No i kolejny sekret. Czy my robimy sekret Paladyna? Grurubański, grurubański. <gasps> Moi drodzy! Ciii!
Złota, legendarna karta.
Złoty Ragnarinho! Już mam zwykłego. To jest tysiąc sześćset pyłu. Dobrze mówię? Czy to jest tysiąc sześćset pyłu? To jest very good karta! No, to ładnie. <laughs> Dobrze. Jedziemy z kolejnymi, moi drodzy. Oluju, oluju, co tu się dzieje? Dwie legendy. To jest dobry opening, powiem wam, że dawno nie było takiego dobrego. To są, na przykład tak jak teraz widzicie, te wszystkie karty są fajne. Jak na przykład ktoś otworzy taki pakiet, e, słuchajcie, jak zaczynacie grać i otworzycie taki pakiet, to jest super. To jest super, tutaj macie bardzo fajne karty do grania. E, ta, jak już dostaniecie takie pakiety, to możecie już coś tam pograć na rankedach. Potem kilka jeszcze dodatkowych kart. Dobra, okej. Tyle z podstawowych kart. Teraz przechodzimy kolejno, według oczywiście jakiejś tam chronologii, przechodzimy z dodatki.
Uuu, epicka, moi drodzy, już na starcie epicka, więc lecimy. Tutaj mamy Haratacza, bardzo fajny technik na mechy, druid kłów i mamy egzorcystkę, która mi się nie podoba. No i zmiażdżenie, to też jest oczywiście bardzo kontrowersyjna karta. Dobra, sprawdzamy po kolei. Mechy. Tu zdecydowanie, moi drodzy, same mechy będą się pojawiać.
Rzadka karta.
Złota rzadka karta, mecho koto niedźwiedź. Tutaj mamy piastunkę gaju. I rzadka kolejna. Patrzcie, jak to wygląda. Jakby to był mech, moi drodzy, to by były same mechy. Lecimy. Sprawdzamy. Co tutaj może być? Trok, moi drodzy. Mamy tutaj machinę oblężniczą. No dobra. Łomobot. Skurczmeister, spoczko. Olejek do rogala. Kolejny pakiecik. Dobra. Chociaż bardzo bym chciał, moi drodzy, legendę właśnie z dodatku G V G. E, niech... Oj, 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 to jest subcio. To jest subcio, moi drodzy. To są subcio mechy. Super. To są bardzo dobre karty, wszystko. To, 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 to jest wszystko grywalne. Znaczy, no oprócz tego chyba mecho koto niedźwiedzia. Oj, tutaj niestety bardzo ubogi. Fajne czary. Fajne czary. Fajne czary. No, to by było mistrzowskie, jakby tu jeszcze czar był. Wszystko czary, moi drodzy. A żeby było śmiesznie, to to wszystko inne. Patrzcie, szaman, hunter, mag, warlock. <laughs> Nice. Okej. Idziemy dalej. Tutaj dwie mamy rzadkie. Co my tutaj mamy? Tarczowniczkę.
Rzadka karta.
O, złoty goblin, moi drodzy, grzmotnik do mojego mechmage'a. No jak najbardziej, jak najbardziej. To jest bardzo fajna rzecz. Kolejny pakiecik. Okej, tutaj nic się nie udało wydropić, jeśli chodzi... A to już mamy drugi raz, albo to też trzeci chyba. O, minibot, moi drodzy. Jedna z najlepszych podstawowych kart. I tarczowniczka, kurde, déjà vu. Déjà vu. Eee, dobrze, sprawdzamy next. No szkoda, bo chciałem bardzo legendarkę, moi drodzy, z tych pakietów. Chciałem legendarkę, ale no niestety to już chyba trzeci albo czwarty raz. Przed chwilą zresztą było naganiacz. I kolejny ekranowany, bardzo dobry. Dla Paladyna oczywiście. I teraz trzymajcie kciuki. Tutaj musi być last one.
Trzeci raz minibot. Trzeci raz chyba trok. No niestety nie było legendarki. I to już też... Nie, tego jeszcze nie było. Dobra, no niestety. Sprawdzamy, może tutaj jeszcze się uda. Teraz otwieramy dodatek Wielki Turniej, moi drodzy, Wielki Turniej. No i na starcie już dostaliśmy dwie rzadkie karty. Tragarz Oręża, Kwaldir, Pradawna Wiedza do szamana, proszę bardzo. Nauczyciel szermierki.
Rzadka karta.
Złota rzadka karta, widzicie. Smoczy agent dla Priesta na dragonach. Bardzo spoko. Chyba nawet go nie miałem, jeśli chodzi o tego smoczego agenta. Dobra, dwie rzadkie kolejne. Mi się wydaje, że już ile tych legend było? Dwie. No to to już chyba dużo, to już nawet za dużo, co? Jak na trzydzieści to... Co my tutaj mamy? No fajnie, fajnie, moi drodzy. Co prawda my generalnie polujemy na troszkę inne karty, ale spoko. No, rzadkie karty same na razie, moi drodzy. Pradawna wiedza, święta, dwie czempionki.
Rzadka karta.
Czempion Mogora od razu do, pójdzie do spyłowania. No i mistrz Lancier, to tam się da grać. Jak nie macie innych kart, to oczywiście możecie używać. O! Już się coś polepszyło, moi drodzy. Chyba się rozkręcamy. Tak też było z podstawowymi pakietami, że na początku była epicka, a potem się polepszyło i były już legendarki. Dobra, mamy tak. I ono, Magnatu Alpha. Ja jeszcze wam przeczytam tutaj. Zadaj również obrażenia stronnikom znajdującym się obok celu ataku. Ja chyba tej karty w życiu nie widziałem, ani na arenie, ani w rankedach. Okej, lecimy dalej. No niestety, tutaj też nie ma legendarki. Sabotażysta, pradawna wiedza, milczący, gladiatorka i czaromiot. Lecimy dalej. Tu czuję, że tu jest legendarka właśnie w tym momencie. Idę dzisiaj w Totolotka zagrać. Mówię wam. Cicho. Tu już ja już widziałem po tym pyle takim złotym, który się tutaj... Uwaga. Trzy. Co to będzie? Co to będzie? Nie wiem.
Złota legendarna karta.
Złota Justykariuszka! Moi drodzy, on się aż zaśmiał. Tu będzie... Uj, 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 uj. Nie dość, że dobra karta, to jeszcze złota. Lecimy.
Co to się dzieje?
Legendarna karta.
Tak jest! Mamy Variana! Woohoo! Oh yeah! Oh yeah! Nie mieliśmy Variana, moi drodzy. Justykariuszkę posiadałem, ale Variana nie mieliśmy. Nice! No, jak tu by było trzeci raz, to bym... To bym zawału dostał.
Rzadka karta.
Okej, moi drodzy. Co my tutaj mamy? To są fajne karty dosyć. I uwaga, ostatni pakiecik. Szczęśliwe miejsce. A nie.
Złota, zwykła karta.
No, zakończyliśmy. Moi drodzy, lodowe furiaty, najgorsze karty, jakie mogą być. Słuchajcie, jak to teraz wygląda? Otworzyliśmy trzydzieści pakietów. E, mamy w tym momencie do spyłowania tysiąc pięćset pyłu, już jeśli chodzi o karty powtarzające się. Ja oczywiście to uczynię od razu. Mamy dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt trzy pyłu. Dodatkowo mm, możemy pójść pod legend... Pod legendarne, czekajcie, nie pod tworzenie. E, pod moją kolekcję pójdziemy. Zobaczymy sobie tutaj. Więc moi drodzy, jeśli chodzi o karty nowe, Ragnaros złoty, tysiąc sześćset pyłu. Mogę śmiało pyłować, ponieważ posiadam zwykłego Ragnarosa. Proszę bardzo, posiadam. To jest kolejne tysiąc sześćset pyłu w tym momencie. Chyba że zostawiamy sobie złotego, no ale ja nie mam takiej potrzeby. A mamy kolejną... Co my tam dostaliśmy? Justykariuszkę, nie? E, Variana, moi drodzy, dostaliśmy Variana, którego nie posiadaliśmy w naszym deku Warriora, czyli bardzo dobrze. Możemy też Justykariuszkę za szóstkę zobaczyć. E, mamy też złotą Justykariuszkę za tysiąc sześćset. Ja to zostawiam, słuchajcie, bo jest jedna zasada, słuchajcie. Mam teraz ponad trzy tysiące pyłu, no bo ja już liczę teraz jeszcze zdisenchantowanie tych takich niepotrzebnych złotych kart typu ten Mogor. E, no bo po co mi to, nie? To będę miał tam to plus kilka innych kart. W momencie, kiedy ja nie potrzebuję innych kart, i mam złote, powta- mam złote kopie tej samej karty, którą już posiadam, to nie ma potrzeby ich rozwalania. Prawda? No bo jeżeli potrzebuję jakiejś legendy, to to sobie zrobię. Tu mi prawie na dwie legendy starczy, nie? W tym momencie sobie ją zostawiam. Ładnie ona wygląda, kolekcjonerska. Wrzucam ją do deku, sobie gram. W momencie, kiedy wychodzi nowa karta i chcę ją skraftować, nowy dodatek wyjdzie czy coś, no to wtedy ją sobie rozwalę i bardzo prosto. Także wy, taka podpowiedź, bo wy też się pytacie, co zrobić, skoro ja zaczynam grę, a mam złote karty, czy je rozwalać? No słuchaj, zostawiaj te karty, bo nie masz czym grać. Graj wszystkim, co, co ci daje możliwość grania, nie? W momencie, kiedy już ci się powtarzają, to tą złotą kartę możesz sobie wywalić. E, oczywiście też musisz patrzeć na to, czy masz dwie kopie e, kart, które oczywiście mogą wystąpić, e, wiecie, pod, podwójnie w talii możesz je wrzucić, nie? Dobra, więc tak to wygląda. Co jeszcze dostaliśmy? Tego opiłka. Gdzie jest ten opiłek? On kosztuje ile many? On jest zatrzymany? Ile on kosztuje? Opiłek. No, no to to jest taka karta o... Daj pan spokój. Ale jak taką dostaniecie, to też jej nie rozwalajcie czasem za czterysta pyłu. Żadnych legendarek nie rozwalajcie, moi drodzy. Chyba że to jest mełko. Chyba że to jest mełko. Ale albo zostawcie sobie mełka. Nie, zostawcie sobie mełka. Będzie wam przypominał o tym, że już mieliście kiedyś pecha i że już teraz będzie tylko szczęście. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobał opening. <laughs> Mi się bardzo podobał, bo tak szczęśliwego openingu jeszcze nie było przy trzydziestu pakietach. Ja wam dziękuję, kończę nagrywanie tego materiału. Jak widzicie go na YouTubie, śmiało wbijajcie też na live'y. Możecie pod tym materiałem dać łapkę w górę, zasubskrybować. Wbijcie na fanpage i wpadajcie na te live'y. Streamujemy, na dole macie linki potrzebne. Na razie. Cześć.